Jak narkun po kolejnej obronie pasa no lepiej być nie może. No tak jest, no lepiej być nie może. Dziękuję Bogu, że tak się stało. Mhm. Czy taki właśnie był game plan na tę walkę zgodnie z tym, co się potoczyło dzisiaj? Tak, chcieliśmy go przeczekać w pierwsze moje starcie, no to na chłodno będę mógł więcej powiedzieć na ten temat. Mhm. Jeśli chodzi o tą szansę w parterze, bo walka poszła w parter, to już czułeś, że to jest dokładnie ten moment, czy jeszcze brałeś pod uwagę to, że może się gdzieś tam wyśliznąć i po prostu trzeba będzie ponowniać to poddanie, próbę tego poddania. Znaczy, generalnie no byłem przygotowany na, na różne warianty, z tym, że no Chorwaty dostał bardzo mocny strzał, po czym padł, no i już widziałem, że po prostu jest tak zamroczony, że już wiedziałem, że to będzie jego koniec. A oczywiście no, Walka pisze różne scenariusze, mogą to pójść w inną stronę, z tym, że no, jak już te, takie doświadczenie na tyle co mi mówi, no to myślałem, że już to będzie koniec jak udowodniłeś to, że już nikt absolutnie nie może kwestionować twojego mistrzostwa, czy ty czujesz, że w Polsce i w Europie są jeszcze jakieś wyzwania przed Tobą, czy, czy jednak już czas wyruszyć za oceanem? To już pytanie do KSW, do chłopaków, co oni o tym wszystkim myślą. Generalnie ciężko jest znaleźć mi jakiegoś tutaj rywala takiego. Mocniejszego niż chociażby Erslan I także, także no Zobaczymy co, co z tym wszystkim wyjdzie Z tym, że no, Na pewno, na pewno jeszcze Ktoś się znajdzie z kim będę mógł się mierzyć jak równy z równy. Zapytam Cię jeszcze, bo, bo pojawiał, pojawiają się mimo wszystko głosy, że jeśli Tiago Silva pokonałby Martina Zawadę, to e, dostałby walkę o pas. E, I ludzie mówią, że z samej drabinki wynika, że, że ta walka powinna się Silva, Czy Ty uważasz, że, że to jest... E, że te głosy mają słuszność? Dlatego jestem od czarnej roboty. E, na dobrą sprawę każdemu dam walczyć, jeżeli tak federacja będzie uważała, że jest on godzien walki ze mną. Jeżeli... Jeżeli jest wysoko w rankingu, nie jest to jakiś ogórek, to oczywiście ja nie chcę się mierzyć z słabymi zawodnikami. Musi to być bardzo dobry zawodnik, musi, musi coś z sobą reprezentować. I wtedy czuję rywalizację, czuję tego ducha sportowego. Wiem, że może mi zagrozić, wiem, że mogę z nim przegrać, dlatego też wychodzę, na, wychodzę tak zdeterminowany i tak mocno trenuję, że uwierzcie mi, to co przyszedłem teraz podczas tego obozu przygotowawczego, no to naprawdę. Hmm, to naprawdę walka to przyjemność. Długo nie, długo nie walczyłeś, ale zapytam, czy masz w sobie jeszcze taką motywację, żeby w tym roku wyjść do klatki, czy jednak chcesz dać sobie czas na, na odpoczynek, na, na zebranie Nie Jestem rozbity, oczywiście, oczywiście jestem gotowy na grudzień, jeżeli, jeżeli federacja będzie chciała. No, Niestety od tamtego roku nie walczyłem, miałem walczyć w marcu, później w maju, później później we wrześniu i tak ciągle miałem przekładany, dlatego też te były przygotowania jedne z duszy w mojej karierze. Przez to właśnie hmm, one były tak ciężkie, ale mam nadzieję, że wszystko wróci do normy, że ten świat w końcu też... Hmm, się ustabilizuje i będziemy mogli już normalnie walczyć te dwa, trzy razy w roku. Powiedziałeś, że względem Twoich przygotowań ta walka to była czysta przyjemność. Co takiego ciężkiego było w tym konkretnym obozie przygotowawczym? Rozwij trochę myśl. No, chodzi przede wszystkim o to, że tak jak powiedziałem wcześniej. E, przygotowywałem się od początku roku, mhm. no i te gale były po prostu przekładane przez tą Przecież. całą sytuację na świecie mhm. i dlatego to były takie ciężkie przygotowania. Tomek, a czy jeśli by brakowało tych wyzwań w kategorii półciężkiej w KSW, myślisz o ponownej wycieczce do tej kategorii wyżej, do tej królewskiej kategorii wagowej? Ja jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, jeżeli chodzi o kategorię ciężką, e, tego podrabianca i tak to prędzej czy później. Tak jest! Marcotti! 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 Jeeee! Łożę Dziękuję. My Myślę, że motywacja wynika dzięki tym ludziom. E, no słuchajcie. <śleskujesz> Przepraszam. <śleskujesz> to jest. E, za <śleskujesz> dużo Za dużo papierosów. Słuchajcie, motywacja skąd płynie? Motywacja płynie tak. Z całego Narkun Team, z, o, e, oczywiście e, cała rodzina moja, która mnie wspiera. E, no i wy, wy fani, wszyscy, te, e, wszyscy ci, co tworzą ten sport, tworzą, tworzą swego rodzaju taką wielką rodzinę i jakby ta motywacja sama się u mnie napędza. E, dopóki będę miał tę motywację, to myślę, że będę wygrywał i będę chciał się bić z jak najlepszymi zawodnikami a teraz dostałem właśnie smsa że muszę lecieć do kochanej bo kochana przygotowała rosół. <grym grym grym grym> pozdrawiam dziękuję bardzo Dziękuję bardzo Pozdrawiam wszystkich fanów pozdro Marku